I jesteśmy, proszę Państwa, w naszym hotelu. Za chwilkę oczywiście pokażemy pokoik. Pierwsze wejście oficjalne. Ładnie. Proszę Państwa, nie uwierzycie. Tutaj jest wejście. Tutaj jest łazienka. Tak wygląda łazienka. I zobaczcie, przechodzimy tutaj. Tutaj jest łóżko, a tu są kolejne drzwi. Ja otwieram, patrzę. Kolejne drzwi. Już są zamknięte. I tu są kolejne drzwi. Tu jest pokój. I tu jest wejście. Nawet w łazience się światło pali. Przecież tu ktoś może być. Widzieliście takie cuda? Naprawdę cuda. Idziemy do recepcji powiedzieć, że chcemy inny pokój.
Aber ist nicht offen, oder?
Ist offen.
Ist offen. Oh, dann hat es das Housekeeping heute vergessen.
Ja, ist alles offen.
Wchodzimy do drugiego pokoju, ale już widzimy, że nie ma drzwi. Jesteśmy sami. Tym razem tak. Także oficjalnie teraz jesteśmy już w pokoju naszym właściwym. Wymieniliśmy. Jak widzieliście, tam był pokój z drzwiami. Praktycznie do drugiego pokoju. I to by było takie troszkę, no niefajne, niekomfortowe, tym bardziej, że te drzwi były otwarte. Pan na recepcji się totalnie zdziwił, że zapomnieli po prostu zamknąć tych drzwi. Ale nic nie dzieje się bez przyczyny, ponieważ wymieniliśmy sobie na pokój taki bez drzwi, że tak powiem. Widoku nie zobaczymy, ale uwierzcie mi, że jak weszliśmy do tamtego pokoju, to naprawdę przeżyłam lekki szok, gdy zobaczyłam, że są jeszcze jedne drzwi, a tym bardziej te drzwi są otwarte. Jak widzieliście, normalnie pokój drugi, łazienka, jeszcze w łazience się światło paliło. Przypuszczam, że chyba tam raczej nikogo nie było, ale kto wie. Więc no zaskakujące, że tak jest. Ale to po prostu są prawdopodobnie pokoje rodzinne i chyba nam dali taki właśnie pokój. Jakbyśmy z chłopcami przyjechali, to byłoby idealnie. Ale że jesteśmy we dwójkę, to oczywiście wolimy taki pokój. No i tutaj mamy pełną prywatność, że nie ma tych dodatkowych drzwi, tak? I nie mamy obaw, że ktoś nam wejdzie. <laughs> Ale pierwszy raz coś takiego przeżyliśmy. Zaskakujące. Historia, szok. Ale to przygody to zawsze tylko z nami. No, bez przygód się nie obejdzie. <laughs> Jak nie ma przygód, to jest nudno, tak? Ostatnio ktoś napisał, że życie bez przygód, po prostu bez jakichś takich wydarzeń trudniejszych jest nudne. No i tak jest. Sprawdzę, kto to napisał i na dole napiszę nick tutaj. Tak, <laughs> żebyście wiedzieli i żeby ta osoba wiedziała. I serdecznie pozdrawiam i w 100% masz rację. No dobrze, a wracając do pokoju, <laughs> bo się rozgadałam. Tak, spójrzmy. Telewizor. Tu jakieś biureczko małe. Krzesełko twarde. Ja lubię na laptopie porobić coś, a jednak no Otwarte, no mogło być miękkie. Średnio to mi się podoba. A tu widzę taka mini szafa, powiedzmy, że można sobie coś powiesić. Szafeczki, no na buty raczej nie. Koło łóżka. Przejdźmy jeszcze do łazienki, zobaczyć, jak to wygląda. A więc taki standard. No kabina taka dosyć, dosyć. Wszystko jest, suszarka, ręczniki. I nawet jest lusterko do makijażu. To jest super. <laughs> Super sprawa. Używam. Intercontinental ostatni raz mieliśmy, ale tak to już dawno w sumie nie było.
Ja naprawdę też byłem zaskoczony.
Zamurowało mnie totalnie. Nie spodziewałam się tego.
Wiesz, ja wiedziałem, że są takie pokoje, że to jest normalne ten, ale nie wiedziałem, że są pootwierane te drzwi, że można przejść z pokoju do pokoju.
No. No, wiesz co?
Iza, nic się nie dzieje bez przyczyny.
Wiem.
Nic.
Ja sobie nie wyobrażam, jakbyśmy mieli tamten pokój.
Ale samo to, cała ta rejestracja na samym początku, nie?
Masakra. Mhm.
To tak.
Ta pani się uczyła. <laughs> Ja nie nagrywałam, wyłączyłam nagrywanie, myślę, nie nagrywam, bo to
I to wiesz, ten pan z recepcji widział już, że byliśmy zdenerwowani i później jak żeśmy przyszli, to już nie marudził nam, tylko poszukał nam innego pokoju.
zestresowani. <laughs> Fajnie, fajnie to ogarnął.
No.
Bo pani, która nas obsługiwała, niestety się dopiero uczyła.
Także
I długo to trwało. Nie dość, że przyjechaliśmy w sumie o 10, nie? To do pokoju weszliśmy w pół do 11. Nawet później chyba.
no późno, późno.
Za 40-50 minut to wszystko trwało. Tak mniej więcej.
No zeszło. No.
Dobra, idę podłączyć.
Ja mam nadzieję, że tam miejsce na moje kosmetyki też jest.
Jest full miejsca. Pokazywałam łazienkę.
Tak?
I jest naprawdę dużo. Mhm. Sprawdzimy. Dobra, buty mogę chyba ściągnąć już. Buciory ciężkie.
Ło, ale słuchaj, jakie ciężkie.
Ło. No. Ciężkie. Zobaczymy, czy jest YouTube.
A jutro będzie, gdzie one się tak poobdzierały, ty mi widocznie stanęłeś.
One już tak mają dosyć.
Tak?
Już tak, już im starczy w tym sezonie. Już na nowy sezon.
Ty tak jeszcze nie mów, bo może jeszcze na jakiś wyjazd pojadą.
Nie może tak zimno będzie.
Nie wiem.
Oby nie. One są fajne, bo nie przemakają i jak deszcz pada, to mi dobrze w nich. A tak to. Już mi się znudziły. Jest Smart TV. Uwaga, uwaga. Ciekawe, czy nie będzie działał tak jak w tym.
No właśnie w BMW.
We Frankfurcie. Pisze Smart, ale nic się nie dzieje. O, coś jest. Telewizja działa.
Tak staramy się zawsze to ogarnąć, żeby mieć jak najwięcej miejsca. Ja wiem, wszyscy zawsze mają poukładane w hotelach ten. No ale w takim pokoiku ciężko jest poukładać wszystko.
Nie, nie gadajcie, że znowu nie ma.
Ale masakra. Znowu chyba nie działa. Następny hotel, w którym nie działa smart. No dlaczego?
Czekaj, to jest...
No nie działa.
No nie mają internetu.
Klikam smart.
A jest tu w ogóle internet?
A nie spytaliśmy
No ciekawe.
o internet. Zapomnieliśmy spytać.
Która to w ogóle godzina jest w ogóle?
Późno.
11.
No, późna godzina. Ty patrz, pan z recepcji 15 lat później.
<laughs>
<laughs> Nagraj mu.
To tato.
Tato, ale co nie?
Spotkaliśmy tatę.
<laughs> Ale naprawdę podobny, nie?
Czekaj, bo widzowie powiedzą, że jesteśmy okropni.
<laughs> Ale bardzo podobny był. To nie było złośliwe czy coś, po prostu był podobny. Jest podobny. Też taki typ urody. Kucyk, długie włosy, broda. Tylko tamten na recepcji młody, a ten starszy.
Może brat?
Może brat? Ale wiesz co, ale to by był numer. <laughs> Wiecie co, miało być koniec nagrania, ale jeszcze dogram wam, popatrzcie na lustro, że się świeci, widzicie? Znaczy ono się nie świeci, tylko się odbija światło z tamtej strony. I mam powiedzieć, że to odkrył Piotrek. <laughs> To wam mówię, przejdziemy jeszcze tu. I spójrzcie, ono jest takie inne. Bardzo fajne. A zgaś światło, ja pokażę, że ono nie świeci wcale. To z tamtej strony. Tutaj wystarczy, Piotruś, ty nieogarnięty. Świeci dalej. <laughs> Nie umiesz.
Teraz go świeci.
O, ja zrobiłam.
O, a teraz tu świeci.
<laughs> Co?
No teraz tu świeci.
Tak? A faktycznie.
I teraz możemy włączyć i podziwiać.
Tak, ale super to wygląda. Faktycznie. I to może tutaj się może świecić, tak?
Patrz, telewizor się wyłączy. Patrz, fajnie.
No i fajnie. <laughs> Powiem wam, że zaskoczenie totalne, nie spodziewaliśmy się takiej sytuacji. Pierwszy raz nam się to zdarzyło. Jesteśmy już troszkę zmęczeni <laughs> tym wszystkim, także kładziemy się spać, a jutro dzień nowy, pełen wrażeń, mamy nadzieję, także do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, pa pa.